W Gdańsku trwa gigantyczna impreza, największy konkurs edukacyjny w Europie, który odbywa się co dwa lata.
sześćset zawodników z trzydziestu dwóch krajów w ciągu pięciu dni, czterdzieści trzy dyscypliny na powierzchni, uwaga, pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych.
Mistrzostwa Europy Młodych Profesjonalistów Euroskills Gdańsk dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Dostrzegamy i pana Sosnowskiego.
My zainstalowaliśmy tu podnośniki producenta Snap-on, który umożliwia przeprowadzenie zawodów.
Czyli jaki sprzęt pokazujecie?
Hydrauliczne podnośniki czterokolumnowe, energooszczędne, podnoszące nawet cztery tony, które, proszę sobie wyobrazić, zainstalowaliśmy w miejscu, gdzie normalnie inne podnośniki nie można było zainstalować. Do tego urządzenie do geometrii działające w technologii trzy D i znowu zwróćcie Państwo uwagę, że to jest miejsce tymczasowego montażu. My to zainstalowaliśmy, skalibrowaliśmy, a urządzenie jako takie nie wymaga specjalnego ustawienia. Instalacja całego wyposażenia tutaj zajęła nam dwa dni robocze.
No dobra, a ile to wszystko kosztuje? <laughs>
Nie pytaj się mnie o takie rzeczy. <laughs> Za tanio. <laughs>